Dzień dobry, witam na moim kanale. Dzisiaj witam lwy. Będzie to przepowiednia na rok 2021, moi drodzy. Zajrzymy po prostu do roku 2021, jakie tam energie będą Wam towarzyszyły, co będzie możliwe do przepracowania, jakie będziecie mieć szanse, żeby ułożyć sobie to życie swoje na przeciągu przyszłego roku satysfakcjonująco. A więc zaczynamy. Jest tu piątka kielichów. Pierwszą kartą, która się pojawiła, to jest piątka kielichów. Ona mówi o takim smutku, niezadowoleniu, no powiedzmy o rozpaczy, ale to jest sprawa tego typu, że wy, kochani, musicie się skupić na tych dwóch kielichach, które są symbolem, że tam jest jeszcze coś dobrego, coś, co może was spotkać na przeciągu właśnie tego przyszłego roku. Bo te trzy kielichy, które już się przewróciły, to są właśnie symbolem tych straconych spraw, spraw, które wam się po prostu nie udały, kochani. Dalszą kartą dla was są kochankowie, moi drodzy, i one właśnie, ta karta mówi o tym, że nastąpi takie pojednanie, zjednoczenie. Może być, kochani, to w małżeństwie, w partnerstwie, czy z nowo poznaną po prostu osobą. Moi drodzy, ta karta też mówi, że tu się przyciągają przeciwności i potrafią znaleźć tak jakby wspólną drogę, wspólny język. A trzecią kartą z tych głównych energii dla Was jest umiarkowanie. To jest też karta jak poprzednia z arkan dużych. I karta ta mówi, że znajdziecie, macie szansę na odnalezienie tego złotego środka w roku 2021, moi drodzy. Po prostu będzie to z takim spokojem będziecie podchodzić do różnych spraw, ale macie szansę na zadowolenie z wielu spraw. Więc należałoby te kielichy przewrócone odrzucić, te smutne sprawy, niezałatwione, niesatysfakcjonujące i po prostu iść dalej. Zobaczymy, co będzie dalej u Was w tych energiach i w kartach, moi drodzy.
Jak ten rok będzie się u Was przedstawiał? No cóż ja tu widzę? Widzę, że w styczniu, moi drodzy, będziecie musieli sobie po prostu odpocząć. Bo tu jest karta czterech mieczy, która mówi o takim odpoczynku, o takiej chęci złapania równowagi wewnętrznej. Będziecie się starali połączyć świat zewnętrzny ze swoim wewnętrznym. Będzie to taki troszeczkę miesiąc, powiedzmy, spowolniony, ale wręcz niezbędny dla dobrego samego poczucia dla waszego. Następną kartą dla Was jest As kielichów, który mówi o miłości. On mówi o nowej miłości. Mówi też o nowym kierunku, na przykład obranym w małżeństwie, bo być może właśnie ta piątka kielichów to mówiła o jakichś, powiedzmy, smutkach, nieporozumieniach, więc tutaj jest szansa to wszystko tak jakby zrównoważyć i po prostu pójść we właściwym kierunku. Moi drodzy, ale tu dla niektórych też może być sytuacja tego typu, że wy w przyszłym roku poznacie osobę nową do związku. I to może być też osoba, która będzie tak jakby chciała do was wrócić z poprzednich lat, z poprzedniego czasu. Ale tu nad tym należałoby się bardzo zastanowić, bo tutaj trzeba przeanalizować, dlaczego się rozstaliście z tą daną osobą, bo to jest ważny powód. Ale jeżeli jest szansa, to można spróbować. W następnym miesiącu, kochani, będziecie mieć jakiś problem i to raczej będzie dotyczyło finansów, bo tu jest piątka monet, która mówi o takim niedostatku, braku, kochani. To też może być taki wasz wewnętrzny lęk, ale jakiś powód ku temu musi być. Więc, moi drodzy, to może być sytuacja, że stracicie pracę. Niektórzy, kochani, albo w pracy obecnej, w której teraz jesteście, moi drodzy, zacznie się dziać nieciekawie. Ale proszę też nie zamartwiać się na zapas, bo dalej karty mówią, że będziecie mieć możliwość wyboru, czyli dla osób, które ewentualnie by musiały odejść z obecnej pracy, którą teraz posiadacie, Macie szansę otrzymać nową i to jeszcze, ja bym powiedziała, będą dwie propozycje, z których będziecie po prostu mogli wybrać. Ale ten wybór już będzie tak u Was jakby lekki, kochani. Taki z takim przekonaniem, że może nawet dobrze się stało. To jest taka jakaś część pewnie osób, bo niektóre osoby jak pozostaną w tej pracy, w której są obecnie, a tam być może dzieje się coś nie tak, to w przyszłym roku, moi kochani, też macie możliwość, żeby zmienić podejście, wybrać inną po prostu opcję w tej pracy, żeby sobie po prostu poprawić i nastrój, i po prostu finanse, no różne sprawy, żebyście byli po prostu zadowoleni. Ale musicie uważać, bo wokół was, kochani, czy to w pracy, czy to w waszym otoczeniu, jest osoba, przynajmniej jedna, która wam nie sprzyja. I jeżeli macie jakieś plany, jakieś, kochani, zamierzenia, pomysły, to musicie wiedzieć, do kogo i co mówicie, bo ta osoba może wam po prostu zrobić tak zwaną niedźwiedzią przysługę, kochani. Więc trzeba uważać. Czasem lepiej nic nie mówić na zapas. Moi drodzy, ale dalej tutaj jest rydwan. I on mówi, że to wszystko się wyjaśni. Czy to w starej pracy, czy w nowej, którą dostaniecie. Wszystko się wyjaśni z korzyścią dla was, bo rydwan to jest dobrze załatwione sprawy, to są ambicje, to jest możliwość pójścia do przodu, kochani. Tak właśnie będzie. Macie na to szansę. Tylko tak jak mówiłam wcześniej, o swoich planach, o swoich sprawach, no nie być zbyt szczerym i nie rozpowiadać. Moi drodzy, ale jeśli chodzi jeszcze o ten rydwan, to też zwróćcie uwagę, to będzie wiele spraw tutaj nowych. Więc trzeba go umiejętnie prowadzić, to jest tak w cudzysłowie, a dosłownie powiedziałabym tak, z dużą taką powściągliwością te swoje sprawy przeprowadzać. No przede wszystkim dużo takiego umiaru, jak tu właśnie karta umiarkowanie mówi, w zachowaniu. Cieszyć się, ale może tego nie okazywać tam, gdzie nie powinniście okazywać, moi drodzy, przy pewnych osobach. Tutaj dalej dla Was jest karta dwójka buław, która mówi, moi drodzy, o tym, że Będą sytuacje, że wy tak jakby staniecie na rozdrożu. No i przyjdzie moment, że trzeba będzie podjąć decyzję, moi drodzy, zrobić ten ostateczny krok. Czy to będzie chodziło o wasze związki uczuciowe, o miłość, czy o tą pracę. Czy, kochani, ale wy zrobicie ten krok ostateczny, a jednocześnie krok, który będzie was prowadził we właściwym kierunku, moi drodzy. I dalej jest as buław, który mówi, że odzyskacie taką chęć do życia, chęć do działania. Bo pierwsza połowa to będzie tak, powiedzmy, różnie. I będą smutki, i dużo zastanawiania się, ale już w drugiej połowie wy będziecie tak jakby pewni siebie, pewni swojej sytuacji. Jeżeli ktośkolwiek z was straci poczucie własnej wartości, to jest szansa na odzyskanie tego poczucia własnej wartości i bezgranicznie oddacie się pracy, gdzie będziecie się wspinać po szczeblach kariery. Tak, macie na to szansę. Moi drodzy, i tak samo, bo tutaj pojawiła się ósemka denarów, która właśnie o tym mówi. Ale ona też może mówić o miłości, o rozwoju w związkach. Moi drodzy. Następną kartą dla Was jest paź monet, który mówi o nowościach, o nowej tak jakby drodze, o nowym zadowoleniu z tego wyboru, tej nowej drogi, tego kierunku, moi drodzy. Ale on też mówi, że będziecie mieć możliwości, czy to w obecnej pracy, która być może będzie się lepiej tam u Was rozwijać i zarówno na przykład jak ktoś zmieni pracę, będziecie mieć możliwość wykorzystania swojej wiedzy, to czego wcześniej się nauczyliście, czy to w szkole, na studiach, czy to na kursach, czy swoich umiejętności wykorzystywania. Będziecie mieli szansę. I to będzie naprawdę sprawiało sporo takiego, no powiem, radosne, będzie to radosne, zadowalające, miłe, kochani. I tutaj jest na przykład dalej szóstka kielichów, która mówi o tym, że was pod koniec roku będzie taki Przyjdzie do Was taka radość, taka wręcz dziecinna radość, bo tu też może się objawiać taka sytuacja, że Wy spełnicie jakieś marzenia z poprzednich lat. Dzięki właśnie tej nowej miłości u niektórych, czy pracy. Ale moi drodzy, ta karta też mówi, że jeżeli coś w przeszłości było niezadowalające, przykre, to nie ciągnijcie za sobą tego, nie nieście dalej. Także bardzo pozytywna karta, tylko że właśnie będzie trochę smutku, ale takie jest życie. Z tym, że wy sobie doskonale z tym smutkiem poradzicie. Czy z jakimiś sprawami problematycznymi, to po prostu krok po kroku będziecie je porządkować dzięki swojemu, kochani, działaniu, pracy i działaniu. Dziękuję bardzo. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku, moi kochani, i do następnego spotkania. Zapraszam serdecznie.